Czy chorował na A S F, afrykański pomór świń? I czy się zaszczepił przeciwko A S F? Bo z ryja widać, że jest nosicielem tej zaraźliwej choroby.
E, da się zaszczepić i tak dalej.
Ale czy ty się zaszczepiłeś?
Czy ja jestem? Nie, nie jestem zaszczepiony, bo e, ja trzymałem nie dzikie świnie, tylko normalne.
Czy umie przenikać przez ściany i przenosić się w czasie?
Czy ja przez ściany, tak?
Przenikać, no.
Nie, e, przez ściany ja nie umiem przy, przenikać.
A w czasie się przenosić?
Co?
W czasie przenosić się?
W czasie?
No.
A jak to w czasie?
No, żebyś cofnął się na przykład do dwutysięcznego roku.
<laughs> Ty chyba oszalał?
No tak pytają.
To ten człowiek też chyba oszalał.
Tego trzeciego nie przeczytam pytania, bo głupie. Proszę nie ruszać matek.
Eee, przepraszam bardzo, ja matek nie ruszam.
Czwartego też nie przeczytam.
A czytaj, czytaj.
Nie, bo urażają święto katolickie.
A? To nie można urażać? Dawaj.
Czy ma taki ser na ku... że go żre, zagryzając chlebem?
Z czym? Z chlebem?
No, czy masz taki ser na panu?
Przepraszam bardzo. Ja nie mam takiego sernika. Jestem akuratnym człowiekiem. Dawaj dalej.
Co to jest pochwa u kobiety?
Co?
Co to jest pochwa u kobiety?
Pochwa?
No.
No nie będę tego tłumaczyć.
Ile jest trzy razy trzy minus dwa?
Nie będę tam się zaprzeczać w ten yy, temat. Te pyta pytania.
Co to jest? Nie.
Nie będę też odpowiadać.
Ile żon miał Józef Piłsudski?
Żon? E, nie wiem, ale tylko wiem o jednej żonie, jak mnie tato ci opowiedział. Wiadomo jakiej. No dawaj dalej.
Czy Jarosław B. to mężczyzna czy kobieta?
E, mężczyzna.
Co wciera się w dupę po stosunku?
Nie będę odpowiadać.
Co znaczy wyraz?
Nie wiem co ten chwilę. Co to jest?
Nie będę tego na to odpowiadać. Którą dłonią wali gruchę?
E, nie będę odpowiadać.
Ania i podpisane. Ania od stu dni bez srania. A.
No.